Nowy wirus niszczy ludzi i tylko małpy mogą ich uratować. Czy pomogą tym, którzy kiedyś ich skrzywdzili? Dowiedz się z podsumowania filmu Ewolucja planety małp. Od wynalezienia leku ALZ-113 minęło 10 lat. Z tego powodu ludzie na całym świecie umierają na małpią grypę, a same małpy stały się niesamowicie inteligentne. Tylko jedna osoba na 500 jest odporna na wirusa i wydaje się, że świat ludzki jest na skraju wyginięcia. Ludzie, którzy przeżyli, założyli kilka kolonii, z których jedna znajduje się w San Francisco. Tymczasem małpy mają się świetnie. Polują na jelenie przy użyciu domowej roboty broni. Małpy komunikują się ze sobą za pomocą języka migowego, chociaż znają też ludzki język. Cezar, przywódca małp, zabiera swojego syna, niebieskookiego, na polowanie. Udaje im się zranić jelenia, a niebieskooki podchodzi do zwierzęcia z ostrym kijem w dłoniach. W tym momencie atakuje go niedźwiedź. Cezar rusza na pomoc swojemu synowi i wzywa inne małpy. Pojawia się szympans Koba z ostrym kijem przypominającym włócznie i rozprawia się z niedźwiedziem. Jednak niebieskooki jest ranny, a przywódca jest głęboko zaniepokojony stanem swojego syna. Widzimy, że małpy podróżują na koniach. Naczelne zbudowały całą wioskę, a orangutan Maurice założył szkołę dla młodych małp człekokształtnych. Żona Cezara, Cornelia, urodziła kolejne dziecko. Od 2 lat nie widzieli ani śladu człowieka. Małpy wierzą, że ludzie wyginęli. Ale pewnego dnia dwa młode szympansy, syn Cezara, niebieskooki, i syn Rocketa, Ash, natykają się w lesie na prawdziwego, żywego człowieka. Człowiek natychmiast chwyta broń i rani Asha. Słysząc wystrzał wielu ludzi i jeszcze więcej małp człekokształtnych, spieszy na miejsce. Nieuchronnie rodzi się między nimi konflikt, a Rocket jest głęboko zaniepokojony swoim kontuzjowanym synem. Jeden z mężczyzn w tej grupie imieniem Malcolm zdaje sobie sprawę, że nie są to zwykłe małpy, lecz bardzo inteligentne i próbuje z nimi negocjować. Jednak naczelne wypędzają nieproszonych gości z lasu, a syn Malcolma, Aleksander, nawet upuszcza przy okazji swoją torbę. Cezar nakazuje Kobie i kilku innym małpom wyśledzić ludzi. Naczelne potajemnie podążają za grupą i odkrywają ich bazę. Ludzie docierają do swojego przywódcy Dreyfusa i informują go o spotkaniu z małpami. Chcą znaleźć rozwiązanie tego problemu, ponieważ potrzebują dostępu do elektrowni wodnej znajdującej się w lesie. Widzimy, że w sercu San Francisco mieszka duża kolonia ludzka. Maurice znajduje w torbie Aleksandra notatnik z rysunkami i z zainteresowaniem je przegląda. Po powrocie do wioski Koba żąda, aby małpy zaatakowały ludzi, jednak tylko Cezar ma uprawnienia do podejmowania takich decyzji, gdyż to on jest przywódcą plemienia. Cezar po raz kolejny zabrania małpom krzywdzenia ludzi. Wyjaśnia, że w wyniku tej wojny mogą stracić wszystko, co mają. Ale Koba nie traci nadziei na zemstę, ponieważ całe życie cierpiał w laboratoriach. Armia małp na koniach uzbrojonych we włócznie zbliża się do bram ludzkiej kolonii. Wyje syrena, a ludzie są przerażeni. Malcolm podchodzi do naczelnych. Cezar przemawia ludzkim językiem, stwierdzając, że małpy nie chcą wojny, ale będą bronić swojego lasu. Niebieskooki zwraca znalezioną torbę. Cezar oświadcza, że żaden człowiek nie powinien wchodzić do lasu, a w zamian małpy nie przekroczą granicy kolonii.
Potem wraca do wioski ze swoim plemieniem. Ludzie panikują, a Dreyfus próbuje ich uspokoić. Zapewnia ich, że mają mnóstwo broni palnej, co oznacza, że mogą przedostać się do elektrowni. Malcolm chce iść do lasu i negocjować z małpami. Dreyfus zgadza się, ale ostrzega, że jeśli Malcolm nie wróci w ciągu 3 dni, pójdą na wojnę z małpami. Ponadto nakazuje przygotowanie broni do obrony. Malcolm zostawia broń w kolonii i zabiera ze sobą Carvera, człowieka, który zastrzelił Asha. Żona Malcolma, Ellie, i jego syn Aleksander również dołączają do wyprawy. Mężczyzna przybywa do lasu i prosi wszystkich, aby zostali w samochodzie, podczas gdy on jedzie na negocjacje z Cezarem. Przy wejściu zostaje skonfrontowany z bardzo agresywną małpą, która natychmiast wzywa wsparcie. Grupa naczelnych ciągnie Malcolma po ziemi, rzuca go na podłogę i otacza. Mężczyzna błaga przywódcę małp, aby go wysłuchał. Malcolm przyprowadza Cezara do elektrowni wodnej i wyjaśnia, że elektryczność jest niezbędna dla mieszkańców kolonii. Aby jednak obsługiwać stację, muszą sprowadzić tu jeszcze 5 osób. Małpy zgadzają się, ale konfiskują broń ludzi i niszczą ją. Koba jest bardzo niezadowolony. Posiadanie elektryczności sprawi, że wrogowie będą jeszcze silniejsi i bardziej niebezpieczni. Cezar wyjaśnia, że ludzie są zdesperowani i mogą ich zaatakować w każdej chwili. Jedyną szansą na spokojne życie jest spełnienie prośby ludzi. Koba jest wściekły, ale ostatecznie wykonuje rozkaz przywódcy. Ludzie nocują w lesie. Malcolm martwi się o przyszłość swojego syna, podczas gdy Carver przeklina małpy człekokształtne za ludzi umierających na małpią grypę. Jego zdaniem naczelne to podłe i niebezpieczne stworzenia. Cezar spędza czas z żoną i dziećmi. Zauważmy, że Cornelia nie czuje się dobrze. Rano przywódca plemienia wraz z ludźmi kieruje się w stronę elektrowni. W tym samym czasie Koba i kilka innych małp infiltruje ludzką kolonię i odkrywa ogromny arsenał broni. Widzą, że ludzie szkolą się w strzelaniu. Dwóch mężczyzn zauważa Kobę, ale przebiegła małpa udaje głupią małpę. Ludzie decydują, że ten szympans jest nieszkodliwy i pozwalają mu odejść. Tymczasem technicy prowadzą prace remontowe na stacji. Za pomocą materiałów wybuchowych oczyszczają teren z gruzu, ale w rezultacie sami zostają uwięzieni pod ogromnymi skałami. Małpy przychodzą z pomocą ludziom i uwalniają ich z pułapki. Podczas postoju grupa zostaje oczarowana przez ciekawskiego małego szympansa. Jest najmłodszym synem Cezara. Młodzieniec sięga po torbę z dobytkiem, a Carver wpada w furię. Okazało się, że mężczyzna ukrył tam strzelbę. Cezar konfiskuje broń i powala Carvera. Ludzie złamali swoją obietnicę i teraz Cezar ma prawo szukać zemsty. Jednak przywódca małp nie strzela. Zamiast tego wrzuca strzelbę do wody. Żąda, aby ludzie natychmiast opuścili las. Malcolm nie traci nadziei na negocjacje z Cezarem. Wraca do wioski małp w towarzystwie żony Eli. Kobieta zauważa, że żona Cezara jest chora. Jest pielęgniarką, więc oferuje swoją pomoc. Cezar zgadza się dać ludziom jeszcze jeden dzień, ale pod warunkiem, że Carver nie będzie im towarzyszył. Eli leczy Cornelię.
Następnego dnia Koba przybywa na stację i atakuje Aleksandra. Maurice broni chłopca. Rozwścieczony Koba wzywa Cezara i mówi mu, że ludzie planują zaatakować małpy. Ale przywódca mu nie wierzy. Koba oskarża więc Cezara o to, że bardziej kocha ludzi niż inne małpy. Cezar wpada w furię na te słowa i rzuca się na Kobę. Wywiązuje się walka między dwoma małpami. Cezar bije Kobę, ale nie chce go wykończyć, mówiąc: małpa nie zabija małpy. Koba natychmiast ucieka. Niebieskooki również nie zgadza się z ojcem. W nocy rozmawiają z Kobą o tym, co zrobić z ludźmi. Wygląda na to, że obmyślili chytry plan. Następnego dnia Aleksander przedstawia Maurice'owi swój komiks, ale wydaje się, że jest jednym z nielicznych, którzy naprawdę lubią małpy. Koba ponownie odwiedza ludzką kolonię. Wykonuje sztuczki i bawi ludzi, wygłupia się, a nawet pije z nimi alkohol. Potem chwyta karabin i z zimną krwią odbiera im życie. W nocy Koba wyciąga Carvera z samochodu i atakuje go. Cóż, ten obrzydliwy facet spotkał swój koniec. Biorąc broń, Koba wraca. Prace na stacji dobiegają końca i wreszcie ludzie mają prąd. Pierwszą rzeczą, którą robią, jest słuchanie muzyki. Cezar wyciąga rękę do Malcolma, okazując przyjazne intencje i zaufanie do ludzi. Razem patrzą na oświetlone miasto. Ich misja została zakończona i wszyscy mogą wrócić do normalnego życia. Jednak w tym samym momencie pojawia się Koba i po cichu strzela do Cezara. Lider spada z dużej wysokości. Koba również podpala wioskę i obwinia za to ludzi. Ogłasza się nowym przywódcą małp i nakazuje im atakować ludzi. Malcolm i jego rodzina muszą uciekać. Ukrywają się w lesie, podczas gdy inni ludzie w mieście bawią się i świętują nadejście elektryczności. Dreyfus próbuje nawiązać kontakt ze światem zewnętrznym. Tymczasem małpy zbliżają się do miasta. Z łatwością radzą sobie ze strażnikami i przejmują broń. Koba wręcza broń niebieskookiemu i radzi mu, by pomścił ojca. W mieście wyją syreny alarmowe. Dreyfus nakazuje mieszkańcom przygotować się do obrony. Małpy na koniach atakują. Z obu stron dochodzi do strzelaniny. W ciągu kilku sekund życie traci wielu ludzi i naczelnych. Niebieskooki chowa się za jednym z samochodów, podczas gdy oszalały Koba, uzbrojony w kilka karabinów maszynowych, miażdży wszystko na swojej drodze. Dreyfus detonuje beczki z paliwem i podpala małpy. Gorylowi udaje się rzucić jedną z płonących beczek w ludzi. Małpy są zmuszane do poruszania się wzdłuż linii energetycznych. Pojawia się czołg ze strzelcem maszynowym, ale Koba chwyta czołg i przedostaje się nim do miasta. Nowy przywódca nakazuje schwytać wszystkich ludzi. Następnego ranka rodzina Malcolma znajduje w lesie rannego Cezara. Wsadzili go do samochodu, a Cezar mówi im, że został postrzelony przez Kobę. Tymczasem małpy ścigają ludzi po całym mieście. Koba nakazuje Ashowi zabić kilku mieszkańców, ale młody szympans odmawia. W rezultacie Koba chwyta go i zrzuca z dużej wysokości.
Ludzie są trzymani w dużych klatkach. To samo dzieje się z małpami, które odmówiły poparcia dla Koby. Obejmuje to Maurice'a, Rocketa i wielu innych. Malcolm zabiera Cezara do kolonii, ponieważ tylko on może powstrzymać małpy. Cezar zatrzymuje mężczyznę przed domem Willa Rodmana, naukowca, który go wyhodował. Mężczyzna idzie w poszukiwaniu lekarstwa, ale spotyka niebieskookiego z bronią. Jednak syn Cezara nie atakuje mężczyzny, po prostu odchodzi. Malcolmowi udaje się powiedzieć mu, że Cezar żyje, a niebieskooki biegnie do swojego ojca. Młody szympans dowiaduje się, że to Koba prawie zabił Cezara, a Eli go leczy. Cezar wyznaje swojemu synowi, że zawsze uważał małpy za lepsze od ludzi, ale Koba pokazał mu, że ludzie i małpy są w rzeczywistości podobni. Wracając do miasta, niebieskooki daje jeńcom sygnał, że im pomoże. Buntują się w nocy i autobusem miażdżą małpich strażników. Broniąc się, niebieskooki uwalnia je. Z klatek uciekają też ludzie. Cezar znajduje kamerę wideo i ogląda materiał filmowy przedstawiający siebie jako dziecko oraz sposób, w jaki był wychowany przez Willa Rodmana. Niebieskooki wraca do swojego przywódcy wraz z lojalnymi małpami, aby zinfiltrować miasto za pomocą tuneli metra. Malcolm spotyka się z drużyną Dreyfusa i dowiaduje się o jego przebiegłym planie. Małpy osiedlają się na wieży, a Dreyfus zamierza ją wysadzić. Aby temu zapobiec, Malcolm bierze broń i celuje w Dreyfusa, nakazując mu, aby nie zdetonował wieży. Chce dać Cezarowi szansę na naprawienie sytuacji. W międzyczasie Cezar wspina się na wieżę i toczy bitwę z Kobą. Po zaciekłej bójce małpy spadają z wieży. Koba jest kontuzjowany i chwyta rurkę, ścigając Cezara, ale Cezar znajduje tarczę i odbija wszystkie jego ataki. W międzyczasie Dreyfus mówi Malcolmowi, że nawiązali kontakt z bazą wojskową i wkrótce przybędzie zespół sił specjalnych. Jednak nadal detonuje wieżę, powodując utratę wielu małp człekokształtnych i ludzi. Koba chwyta karabin i strzela we wszystkich kierunkach, w tym do swoich, raniąc Maurice'a. Cezar wskakuje na niego, a Koba wisi na krawędzi belki. Nie może się wspiąć z powodu odniesionych obrażeń, więc błaga Cezara o litość, mówiąc: małpa nie zabija małpy. Ale Cezar rozumie, że Koba zrobił straszne rzeczy i nie można mu już ufać. Odpowiada, ale Koba nie jest małpą i puszcza jego rękę, powodując upadek wraz ze stosem metalu. Malcolm ostrzega go, że nadchodzą uzbrojeni ludzie i muszą uciekać. Małpy witają Cezara i ponownie uznają go za swojego przywódcę. Przywódca plemienia przygotowuje się do nieuchronnej wojny. Subskrybujcie kanał, bo już pracujemy nad kolejną częścią tego filmu. Oglądałeś kanał MovieKot. Do zobaczenia później.